W dniu dzisiejszym spotykamy się z okazji świętowania otwarcia nowej siedziby firmy. 2 lata temu postawiliśmy sobie taki cel, żeby mieć miejsce, do którego z dumą będziemy mogli zapraszać naszych klientów na szkolenia, prezentując nowe technologie. Dzisiaj cieszymy się, że takie miejsce w końcu powstało i że możemy wspólnie celebrować ten dzień ze współpracującymi z nami lekarzami.
Nowe biuro otwiera nam nowe możliwości. Nowe możliwości zarówno jeśli chodzi o szkolenia dla lekarzy w Polsce, jak i też do organizowania spotkań międzynarodowych. Wysłaliśmy taką informację do współpracujących z nami dystrybutorów z zagranicy, że nasze geograficzne położenie w Polsce, Łódź na skrzyżowaniu autostrad, jest idealnym miejscem do tego, żeby zapraszać lekarzy z całej Polski na wszelkiego rodzaju szkolenia. Nowy obiekt, który przygotowaliśmy, jest skrojony pod takie możliwości, aby robić te szkolenia zarówno tu w bezpośredniej obecności lekarzy, jak i też w wersji online.
Patrząc na to wszystko, cieszę się, że jest tak duże zaplecze szkoleniowe, konferencyjne, że będę mogła z Państwem współtworzyć troszeczkę tutaj to zaplecze szkoleniowe dla lekarzy, ponieważ ta współpraca moja z firmą trwa już kilka lat i ciągle się rozwija, to cieszy mnie też to, że firma staje się coraz większa, że budzi coraz większe zaufanie wśród lekarzy.
EuroScaleMed to firma, która mocno rozwija się w ostatnich latach. Dysponuje urządzeniami z zakresu medycyny estetycznej. Są to urządzenia do laseroterapii, urządzenia, które wykorzystują wszelaką dostępną energię. Ten nowy budynek pozwoli nam jeszcze bardziej rozwijać nasze możliwości terapeutyczne i szkoleniowe. W związku z tym będziemy mogli wykonywać tutaj zabiegi na miejscu i szkolić lekarzy, ale również będziemy mogli wykonywać zabiegi z teletransmisją, co znacznie poprawi komfort, jakość i dostępność zabiegów szkoleniowych dla lekarzy zainteresowanych tą formą nauki.
Jest mi niezmiernie miło, że należę do tej wspaniałej rodziny jako szkoleniowiec i jako osoba użytkująca sprzęty tego wyjątkowego dystrybutora. Nasza współpraca zaczęła się stosunkowo niedawno, bo około roku temu, ale pokazuje, że wzajemne zaufanie jest ogromnym benefitem i dzięki temu możemy się wspólnie rozwijać. Bardzo się cieszę, ogromnie kibicuję firmie EuroScaleMed i wierzę, że jest to dopiero początek naszej drogi wspólnej i wspólnego świętowania. Wszystkiego najlepszego.